Widzowie, przyszykujcie się, bo robimy wyścig. Sprawdzimy, czy zostawicie łapkę w górę, zanim ja podpalę tamtą TNT. Uwaga, 3, 2, 1, klikajcie teraz, bo leci! Puh. Ej, nie trafiłem jeszcze raz, dobra. Nie, wygracie ze mną, kurczę. O, udało się. I uwaga, spójrzmy, co się wydarzy. Dobra, no to fajerwerki mamy już za sobą i posłuchajcie uważnie. Wchodzę sobie na tron, zdejmuję szaty króla <laughs> i muszę przekazać wam bardzo ważną informację. Dzisiaj jest przepiękny dzień. Oczywiście będzie on przepiękny, jeżeli się uda. Do teraz cały czas jest przepiękny, bo ja mam w myśli, że po prostu musi się udać. A o co chodzi? Chodzi o to, że chciałbym w dzisiejszym odcinku złapać tego całego Play Poppy Time'a. Jak oglądaliście wczorajszy filmik, no to wiecie, że zdjął on swój strój i to pisaliście w komentarzu, kto to był, ale nie wydaje mi się, że w sumie co on by mógł tu robić. No ktokolwiek jest w stanie mi to wytłumaczyć. A na dzisiejszym filmie postanowiłem, że będziemy chcieli go złapać. W jaki sposób to zrobić? Aureox, przecież to jest bardzo ciężkie, prawda? On jest chytry, nie jest taki głupi, jak się wydaje. Ale ja też nie jestem taki głupi, jak się wam wydaje. <laughs> Mamy tutaj uszykowane trzy skrzyneczki. Skrzyneczki. Skrzynka numer 1 o nazwie Zemsta. Skrzynka numer... Aha, dobra, okej. Skrzynka numer 2 to będzie tutaj. Ona się nazywa Na to poleci, a skrzynka numer 3 nazywa się Przygotowanie albo inaczej Złapanie dziada. <laughs> Tak to nazwałem. I oczywiście na to poleci. O co tutaj chodzi? Mam tutaj bardzo dużo oków, pająka, oko pająka, a to dlatego, że w wczorajszym odcinku, ja jeżeli oglądaliście, no to wiecie, że udało mi się odkryć rzecz, na co jakby ten cały Play Poppy Time jest taki, wiecie, milutki do nas i tak dalej, na co on mięknie po prostu i tą rzeczą, tym jedzeniem jest oko pająka, więc będziemy chcieli go dzisiaj zwabić. Zanim jeszcze, to ja będę musiał też przygotować pułapkę i tak dalej. Pułapka oczywiście będzie na takiej zasadzie, że wiecie, no że będzie to prowadził, będę go prowadził w taki sposób, ale zanim jeszcze to wszystko zrobimy, to muszę wam teraz przede wszystkim pokazać, co mam w tych skrzyneczkach. Przygotowanie, złapanie dziada, to będę wszystko potrzebował. Tutaj mam zemstę i zobaczcie, mam tu różowe łóżka, ziemię, jakieś krzewy róży, tabliczki i tak dalej. Wiecie po co? Po to, że on już kilka razy, znaczy po to, żeby po prostu zniszczyć mu jego bazę, jego tam miejsce, w którym się przechowuje, tam na dole. Przed chwilą byłem, nie było go, więc mam nadzieję, że teraz też go nie ma, gdzieś pewnie łazi, poluje na zwierzęta i tak dalej. On wiele, już chyba ze 3 albo 4 razy zniszczył mi moją posiadłość, musiałem to odbudowywać. Tak samo tutaj teraz zniszczył, zobaczcie, obok pod domkiem mam taką dziurę, to niedużą, ale jednak jest, więc będzie to zemsta. Poniszczę mu tam wszystko, zaraz to wszystko zobaczycie. Trzymam kciuki, żeby on mnie nie bo jak mnie przyłapie na tym, co będę robił, to będzie koniec ze mną, serio. Dobra, oglądajcie film do końca, bo zobaczymy, czy uda się go dzisiaj złapać. Zasubskrybujcie kanał, tylko 30% albo 35% osób, które oglądają mój Subskrybują, a reszta tego nie robi, więc jeżeli mogę was prosić, zmieńmy te procenty, żeby chociaż, nie wiem, te 80%, które ogląda mój kanał, żeby subskrybowało. Wbijamy 150 tysięcy, a serio mało brakuje. Zobaczcie sami, na 150 tysięcy chciałbym nagrać odcinek z jakimś widzem, subskrybentem kanału albo subskrybentką. Tu się znajduje czerwony przycisk o subskrypcji. Zasubskrybujcie, będziecie na bieżąco, serio zachęcam. Na środku ekranu wyświetlam jeszcze ostatnią obserwującą osobę z mojego Instagrama. Chcecie się tylko tutaj pojawić, to wystarczy, że wbijecie, zaobserwujecie mój Instagram, link się znajduje w opisie. Tak samo link w opisie się znajduje do mojego Instagrama, do sklepu, sorry, przepraszam, podwiem dwa razy to samo. W sklepie są piękne kubeczki, warto teraz kupić, jest limitowana edycja na kubeczki, bo jak już nigdy więcej takich raczej nie będzie i jak kupicie teraz, to jest okazja, żeby się ze mną spotkać, zrobić zdjęcie, pogadać i tak dalej. No to co, zaczynamy od zadania numer 1. A zadaniem numer 1, tak jak przed chwilą mówiłem, jest taka zemsta. No nie wiem, za dużo mu tym pewnie nie zaszkodzę, zniszczę, zobaczymy, jak się zdenerwuję. No serio, oglądajcie bez przewijania, bo ja nie wiem, czy uda mi się go złapać, nie wiem, czy przypadkiem... Ej, muszę teraz wszystko na spokojnie robić, bo jakby on się teraz, załóżmy, tutaj pojawił, to by było po prostu po mnie. Miałbym przekichane, drodzy widzowie. Okej, dobra, mamy coś takiego, czekajcie. Zejdźmy sobie tu i uwaga, 3, na 3, 4. Kto jeszcze nie zostawił łapki, zostawcie teraz, a ja sprawdzam, czy on tutaj jest. Sprawdzam jego obecność. 3, 4, klikajcie! Dobra, nie ma go, nie ma go. I teraz tak, widzowie. Pierwsze co robimy, niszczymy wszystko tutaj. Ten taki jeden pasek i zamieniamy to od razu na różowe, ale pierwsze co ja muszę zrobić jeszcze, to podgłośnik trochę Minecrafta, bo... O, teraz słychać już to zdecydowanie lepiej. No serio, ja mu jego całe te pomieszczenie pozmieniam na takie kobiece różowe. No ja bym trochę chyba się zdenerwował, gdyby mi ktoś takiego coś zrobił, więc no trzymam kciuki, że on też się zdenerwuje. No i też trzymam kciuki, że on <laughs> przede wszystkim nie pojawi się gdzieś tu zaraz, bo będzie lipa, będzie kiepsko ze mną, Maniek, kiepsko. I przydałyby się też tutaj nożyce na wypadek, gdybym tu źle niekiedy coś powstawiał. Dobra, i teraz tak, na czymś takim będziemy dawali jedno łóżko. Czekajcie, cyk, postawiłem sobie jedno, damy mu od razu drugie cyk na środku i trzecie cyk na środku. A gdy mnie jeszcze bardziej zdenerwuje, to po prostu, ej, źle to ustawiłem, a gdy mnie jeszcze bardziej zdenerwuje, to ja po prostu zrobię tak, że przyjdę i mu tu wszystko zniszczę, powysadzam TNT, wtedy już będę miał gdzieś ten mój domek, bo ogólnie ta jego baza, skryjówka znajduje się pod moim, gdzieś tam, pod moim przechowaniem, pod moim domkiem, więc będę miał gdzieś nawet ten mój domek i przyjdę, wszystko mu porozwalam. Ej, nie, czekajcie, czekajcie, tu zrobimy troszkę nieco inaczej. Albo dobra, niech to będzie, okej, na takiej zasadzie. Tu damy sobie te krzew o, zobaczcie! <laughs> O gościu, jakie mocne! Kurczę wieczore, co jest grane? Poniszczmy mu jeszcze więcej. Kilof, potrzebuje kilofa, dobrze, mamy, żeby on tylko teraz tu nie przyszedł, bo będę miał taką Lipę, że to jest masakra. Ja już się nie mogę doczekać, nie? Tylko ogólnie, właśnie, jak ja to wszystko zrobię, to będę czekał, aż on tutaj przyjdzie, będę go śledził po prostu, zobaczymy, jak będzie szedł. Po prostu, nie wiem, tak długo będę czekał, aż w końcu się pojawi, nie? Przed moim domkiem albo gdzieś sobie jakiś balkon wybuduję u góry i będziemy na niego czekali. No i gdy tylko tutaj będzie wchodził, zobaczy to wszystko, ja od razu pójdę za nim, wiecie, z tym okiem pająka, bo on będzie zdenerwowany, ale to oko pająka, miejmy nadzieję, że go uspokoi. Chyba że go nie uspokoi, jak zobaczy coś takiego. Ale nie, no, bądźmy dobrej myśli, prawda? Musi go to uspokoić. I dobrze, teraz dajemy tutaj takie coś. Cyk, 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 cyk. I jeszcze postawiłbym z miłą chęcią tu tabliczkę. Masz za swoje ty siulu. <laughs> Okej, dobra. Jeszcze takie rzeczy ci tu pasują. <laughs> O, wiem, co jeszcze napiszę, patrzcie. Kolor jest tak męski <laughs> jak ty. Ej, no, patrzcie, męski napiszemy specjalnie źle. Napiszemy męski. <laughs> Męski jak ty. Okej, dobra. Nie wiem w ogóle, czy on to wszystko zrozumie i tak dalej, ale pewnie tego nie zrozumie. On pisze, o, jego język to pewnie widzowie tak wygląda, zobaczcie. To jest jego język. O, tak się w taki sposób będzie się porozumiewał. Chociaż tak mi się po prostu wydaje. Okej, co jeszcze można by tu było pozmieniać sobie, co? Dajmy może coś na takiej zasadzie, że o, gdzie niegdzie takie ścianki porobimy. Raz, dwa, okej, jest gituwa. I tu jeszcze zmieńmy raz, dwa. Na razie taka lekka prowokacja może nie lekka, bo... O, nie, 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 zniszczyłem przypadek. Dobra, krzew już naprawiamy. Może nie taka lekka, bo serio tego różowego jest sporo tutaj. Okej, dobrze. Cyk i cyk. Jest gituwa, no to wsiadówa. I panato. O, dajemy różowe, okej. Jak złapiemy go, uda się go złapać, to wszystko będzie musiał powiedzieć, jak na świętej spowiedzi, gościu. Nie może być inaczej. O, dobra, cyk, cyk. No jeszcze takie rzeczy mu porozstawiamy tu. Dobra, dobra. A nie, to żeby nie zasłoniło tylko tego łóżka. <laughs> Jakie koks to jest, nie? To jest takie niby dziwne, krzywe i tak dalej, ale co ja mu to porobiłem? Masakra. Niezła zemsta, niezła zemsta. Normalnie jakbyśmy byli w jakimś pokoju, nie wiem, marzeń, spełniania marzeń, cokolwiek. <laughs> Dziwne, dziwne. W każdym bądź razie jest gituwa. No, ta zemsta powiedzmy, że niby jest okej. Dobra, tu jeszcze damy trochę różowego już na wstępie, żeby sobie myślał, że on sobie przyjdzie i sobie pomyśli, jakaś wybranka serca przyszła do niego. A to nie ma takich rzeczy. Nie ma żadnej wybranki serca. I ty teraz będziesz płacił za to, co zrobiłeś. Złap. A jeszcze gorszym będzie, jak Złapiemy go w wodzie i nie będzie mógł tam nic robić, czajcie to. Ej, dobra, robi się już powoli noc, także okej, ja odkładam tutaj. Ej, nie, te rzeczy nie potrzebuję. No i teraz ogólnie sprawa wygląda tak, że jak już mamy takie coś, dobra, to odkładamy, to odkładamy, to odkładamy i tak dalej. Nie, skrzynkę sobie jeszcze zabiorę, dobrze, bo się może przydać. Biorę sobie łopatę, to sobie odkładam tą pochodnię. I teraz tak, oko pająka jeszcze nie potrzebuję, potrzebuję trochę tych wiaderek, żeby napełnić, wiadomo. Cyk, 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 oko pająka jeszcze też niepotrzebne. No i co, idziemy teraz ogarnąć pułapeczkę, widzowie. Ciul tam, zrobimy to w nocy, miejmy nadzieję, że ta noc będzie trwała dosyć krótko, bo ja nie lubię długich nocy. Ej, szczerze, to mam pomysł. Ja zrobię tą pułapkę w miejscu, w którym on przetrzymuje... Ej, co tu jest? Co? Jejku, ja myślałem, że to jakiś mutant zwierzę, a to po prostu ta trumna straszna, rozumiem, wiecie, o czym mówię. O, i tu mam uszykowanych sporo, sporo wiaderek. Ej, czemu nie mogę zgarnąć? Kurczę! Dobra, później sobie to ogarnię. Pułapkę zrobimy może gdzieś tu po prostu. Dobrze, i lecimy. Cyk, czyścimy sobie na razie, dobra, na takiej zasadzie. No i pułapka będzie gdzieś tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, okej, coś na takiej zasadzie. I tu damy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, też coś takiego. Okej, dobra, nie no, taki kwadraciak wycinamy, że tak powiem. I będziemy to pogłębiać w dół. I fajnie ogólnie, fajnie, bo obok jest woda, będzie słyszał wodę, <laughs> chyba że nie będzie chciał tego słyszeć i sobie zatknie uszy, że tak powiem. Okej, dobra, cyk, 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 cyk. Wszystko niszczymy, kopiemy się w dół, uszykuję pułapeczkę, widzowie, ale będzie koks, nie? Będzie taki koks, że zobaczycie. Musimy tego dziada złapać, nie? Ja to chyba to robię bez przerywania, chyba że będzie za długi film, to po prostu zaraz to jakoś ukrócę, jak to ja to wszystko przygotowuję, ale ogólnie no powiem wam, że pomysł będzie pikadello, pikadello, spore to, spore, spore, sporo. I jeszcze chyba do środka po prostu wyrzucę szkło, no nie wiem, nie wiem, zobaczymy. W każdym bądź razie, dobra, widzowie, wydaje mi się, że robię teraz chwilę przerwy, przygotowuję to i widzimy się dosłownie za momencik. Ja uszykuję pułapkę, pokażę wam, wtedy po pokazaniu będzie pewnie cięciarz, chyba że on się pojawi, poczekamy na niego i tak dalej. Także widzimy się zaraz, widzowie. Myślę, że można powiedzieć, że skończyłem. Nie wygląda to jakoś dobrze, ale uwierzcie, powinno być ok. A to dlatego, że wiem, jak woda oddziałuje na tego Popiego. Jak tylko tu wpadnie, wyleje wodę, to będzie koniec. Albo może już teraz bym wylał wodę. Patrzcie, robimy gdzieś z tego miejsca. Cyk sobie zabieram. Cyk, lejemy tutaj. Od razu sobie zapełnię to. Zakryjemy też ziemią, żeby było wszystko gituwa. Dobra, czekajcie, cyk, okej. Nie, no wygląda to spoko, nie? Mam nadzieję, że wleci on tutaj i będzie po Poppy Time. Ej, czemu jest taka dziura? Ej, w sumie? To by... Ej, okej to wygląda. Zobaczcie. To jest jakby miejsce dla niego. Tylko nie, no musi być w wodzie. Nie, no i tak będzie w wodzie, prawda? Będzie dotykał nogami, wszystko to na niego będzie źle oddziaływało. Albo nie, zrobimy inaczej, dla bezpieczeństwa. Czekajcie, cyk.
Cyk i teraz tak. I tu wylewamy sobie wodę. Uwaga. Nie, źle to zrobiłem <laughs> chyba. Nie, kurde. Źle, dobra, poprawiamy to. O, ale spadło. Spadło, więc jest gituwa. Czekajcie, to zniszczymy szkło, cyk. I tu powinno polecieć chyba, prawda? Jakbym ten nalał. Zobaczmy, cyk i cyk. Tak, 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 dobra. I teraz powinno być gituwa, no. To zaleję to do końca. No i jest idealnie, przygotowane wszystko, usuwamy to. Teraz wystarczy tylko poczekać na popiegu i będzie gituwa, maluwa. Ja to zaraz po prostu zakryję samemu, robię teraz cięcie, zakrywam to, idę do domu i czekam, aż on przyjdzie, sprawdzimy reakcję, jak zejdzie tam na dół, później będzie wiadomo, przyjdzie do mnie, żeby mnie pokonać, bo domyśli się, że to ja, a ja z okiem pająka będę na niego tak oddziaływał, że zaprowadzę go tutaj, wpadnie i będziemy go tu mieli. Napiszcie już w komentarzu, co zrobić, jak się uda złapać Play Poppy Time'a. Widzimy się za moment. Widzowie, tak długo na niego czekałem, w końcu zauważyłem go, patrzcie, wychodzę szybciutko i spójrzcie, jest w tym miejscu, wraca. Nie tak długo czekałem, że zmieniłem aż koszulkę, bo tamta była nie do wytrzymania już po prostu, za długo tu siedziałem i czekałem. Dobrze, robi się powoli noc ogólnie i on idzie do swojej bazy, tak, tak, zaraz to wszystko zobaczymy, znaczy on to zobaczy i sprawdzimy, jaka będzie reakcja. Jak spadłem o gościu. Podgłosiłem Minecrafta, nie usłyszał mnie. On jest głuchy chyba albo głupi. O kurde, cześć. O! Prawie znowu mógł mnie zobaczyć. Niszczy, tu była różowe bloki, różowe, wszystko niszczy. Ale się denerwuje chyba. Już widziałem, jak kręcił głową przed chwilą. O kurde, widzowie. Jest tam w środku, czekajcie. Schodzimy na dół, schodzimy na dół i zobaczmy, co on tu będzie robił teraz. Uwaga, uwaga. Jo! O! Zaczyna wszystko niszczyć. Ale się wkurzył chyba. O kurde. Przecież jak on zaraz się zorientuje i przyjdzie do góry, zobaczy, że to ja to zrobiłem, to będzie masakra. Dobra, czekajcie. Nie, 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 nie. Nie idzie tu chyba? Nie idzie, nie idzie. Ja się cofnę już na wszelki wypadek. Idę do góry, idę do góry, idę do góry, bo zaraz jak ruszy pewnie to będzie... <gasps> Idzie do góry! O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Spierdzielamy, spierdzielamy. Szybko, góra, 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 góra. No to tak, to jest ten moment. Mam już szykowane oko pająka. Musimy go wprowadzić na tą pułapkę. Zaraz pojawią się moby. Czekajcie, gdzie on jest? Zobaczmy, zobaczmy. Na razie go nie... Jest, jest, idzie. Idzie w moją stronę. A masz od razu, od razu, żeby go uspokoić. Oczko, tak, weź sobie. Weź sobie oczko. Oj, przez chwilę uciekamy, teraz uciekamy, uciekamy, żeby jak najszybciej go doprowadzić do pułapki. Dobrze? Ej, gdzie on jest? I goni, goni, ale ruszył, ale ruszył, o chłopie. Chłopie, kolejne oczko. Ogólnie udało mi się we wcześniejszym odcinku odkryć to, że jak on to ode mnie dostaje, to jest chociaż przez jakiś czas, przez kilka sekund, nawet milszy, po prostu taki przyjazny bardziej. Rozumiecie, o co chodzi? Ej, gdzie to jest?
Gdzieś tu miałem to uszykowane. Jest, jest, jest. To jest miejsce pułapki. To jest miejsce pułapki. Trzymaj, trzymaj, weź sobie więcej jeszcze, no. Jajeczko od razu rzucimy. O kurczak, o kurde. Patrzcie, jak zabiera sobie, jak zabiera. Dobra, niszczymy tę trawę, muszę wszystko dokładnie widzieć. Nie, za dużo, za dużo wyrzuciłem, za dużo. O, proszę, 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 proszę. On jeszcze nie ma pojęcia, co się święci. Nie ma bladego pojęcia, co się święci. Kurde, traf na ten blok. Musi stanąć, czekajcie. Uwaga. Cyk. Tak, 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 wejdź dalej, wejdź dalej, wejdź dalej. O nie, przyszedł, uderzyłem go, uderzyłem. Jest, jest, udało się, wrzuciliśmy go do wody. O kurde, patrzcie, jest w środku. Ale ma problem. Nie próbuje wypływać. Zobaczcie, macha rączką. Patrzy się na mnie. To twój koniec. Udało się, widzowie. Zamknęliśmy tego dziada jednego. Cyk, ja tutaj rozbudowuję, tylko żebym nie wpadł jeszcze, bo to by była masakra. Zobaczmy, co on robi. Leży teraz. O kurde, nie sądziłem, że aż tak ta woda na niego zadziała. No to nieźle. Mamy zamkniętego go w pułapce i to jest najlepsze zakończenie dzisiejszego odcinka. Widzowie, to będzie na tyle. Jest on zamknięty bedrockiem. Napiszcie w komentarzu, co robimy dalej. Nie wiem, jakąś operację, cokolwiek. Widzimy się w następnym filmie. Wpadajcie na drugi kanał, link w opisie. Trzymajcie się. Na razie.